Cześć, witajcie na Hubert Uprawia. Moje fasolki atakuje mszyca, pokażę. Mszyca, widzicie to tutaj, widzicie takie pogryzienie, takie, wiecie, takie ugryzienia, takie, wiecie, to jest takie pogryzienie. I co zrobić, jak się nie chce mieć mszycy? Jak się nie chce mieć mszycy, no to po prostu można opryskać. Po prostu można opryskać i aż mówię, no można po prostu opryskać. Bo to są takie młode, małe roślinki, to ja nie chcę, żeby tutaj mi poumierały. I chyba wy też by nie chcieli, bo wiecie. Rzodkiewka też tutaj zauważyłem, że tutaj też atakują szkodniki, mszyce i inne takie. Ale moje powoli rzodkieweczka już jest powoli do jedzenia, pokażę wam. Tak wygląda, znaczy są większe, ale wiecie, jako, są większe, na przykład była jedna taka piękna, o patrzcie tutaj, tutaj jest już ładna, czekajcie. Tą sobie wyrzucę, tam, ale ta już jest piękna, patrzcie, ta jest ładna. Ta jest ładna, taka fajna młodziutka. To jest taka fajna, mała rzodkieweczka, to można co zjeść. Pokażę wam, jak mi teraz ładnie cukinia. Ten teraz mi ładnie idzie cukinia. Cukinia. O, serio mi teraz ładnie, ładnie idzie. O, serio. Pokażę wam. O, i tutaj posadziłem też rzodkieweczkę tutaj. Tu rzodkieweczka to jest o tutaj. To jest rzodkiewka. Tutaj teraz ładnie mi zaczyna rosnąć. No. I pokażę wam teraz cukinię. Tutaj mi nowe dwie mi wyskoczyły. Ta tu, ta co pokazuję palcem i ta. Teraz zaraz mogą mi na dynię pójść w górę. Jak teraz popadało u nas i no i trzyma.